Okej. O kurde, ale mi F P S zleciały. Zobacz, co pisze nam napisali. Gówno.
Jakże to... Y, rozwinięte y, słowo.
Co nie?
Zdanie. To jest kontynuacja tam.
Ty w ogóle to czytasz, czy nie?
Eh.
Nie chcę mi się też.
Grałem już tą grę trzy razy.
A kogo obchodzi Pierce?
Rozumiem, że specjalnie pominąłeś to, to słowo.
No tak. Ja pierdzielę, no ile jeszcze?
Już. Teraz będzie ta przyjemna pokazówka.
No wiem.
Ta przyjemna scenka. A, jak ładnie leją Pierce'a.
Nawet nie wiem, gdzie mam nitro.
<laughs>
<laughs> Patrz, tak niby obrywa, nic mu się nie stało. W ogóle po nim nic nie widać.
Przecież to normalne, przecież to Saints Row. Tutaj też dostajesz kulą e, pięćdziesiąt razy i żyjesz.
No. Bang. Bang. Szkoda, że tak nie da bić w Saints Row'ie.
No. A coś w tym stylu będzie w czwórce. Nagrywamy czwórkę? Później?
No, możliwe. Zabronione w Kalifornii, a dlaczego niby?
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
Grand Larceny's right up there. You ready for this?
Johnny Gat chyba był najlepszy z nich wszystkich, tak?
No worries.
Tak, tak.
I do my own stunts.
Spoiler, zginie za chwilę. <laughs> Jestem zły.
<laughs> Nie, on przeżyje.
Man. So don't get all Hong Kong style in there.
No tak, przeżyję, bo w czwórce...
Am a
O mój Boże, ale spoilerujemy.
If I'm gonna play a saint with any degree of emotional truth, I gotta make it real.
Trust me, Burke. It'll be real.
You're robbing a bank dressed like yourselves.
No, who doesn't want to be Johnny Gat? Ultra postmodern.
To gra mnie śmieszy.
No.
Obrabiacie bank przebrani za siebie. Tak.
I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around?
Kto by nie lubił Johnny'ego Gata.
Cut Josh some slack. He's just researching his part.
Czy tam to było... Kto by nie chciał być Johnny Gatem, tak było chyba, nie?
Yeah, I hope he signed a waiver.
All right, people.
No.
Boom. <laughs> Zaraz spadnie chyba, nie?
Design. Can we, uh...
Nie wiem.
Nie no.
Niestety nie.
You all know the drill.
Moje marzenia się nie powiodły.
Josh Birk to ciota.
Picture with the boss?
Say sleaze.
A dobra, miałem bank wota.
Wiesz, że...
A!
Hey, don't be a dick.
Wiesz, że Josh Birk to... Yy, Nightblade. Tamten, wiesz, tamten Josh Birk to jest aktor grający tamtego łowcy wampirów, czy coś w tym stylu, nie wiem.
No wiem.
Wsłuchałem się w coś tam.
No, ty, o, spluwy mają. Spluwy mają.
Wiem. Grałem w tą grę już wiele razy, stary.
Przecież ja też grałem z tobą.
No przecież wiem.
Plan is just shooting all these motherfuckers.
<laughs>
That is my plan. Works for me.
Zaraz się sklonujemy, więc spoko, będzie nas więcej.
No.
Planeta Świętych.
Nie, ładowanie.
Fajnie, chcę walczyć, dobra.
O nie, już nie ma. Ej, dlaczego? Zaraz, muszę obczaić sterowanie. Tak, C T R, L się kłócę. Gin, nie umiem strzelać. Albo my gramy chyba na normalnym, nie?
Tak. To inaczej niż... Niż tak jak zwykle bawimy się w cioty.
What happened to I do my own
<laughs> Ej, patrz, wyglądamy tak samo.
O, patrz, teraz się Birk podpisze.
Let's find that vault.
Teraz się Birk popisze.
Ej, jak jestem u ciebie podpisany?
Ernie.
A nie Ernie Komputer?
Nie pamiętam.
Ernie ko... Ale to przecież widzisz nade mną napis.
A faktycznie Ernie. A ty nam nade mną pewnie te, te dziwne słowa, tak?
I can't.
Nyt jest pod czy coś takiego?
Kład. Nie, kład.
Serio?
All that matters is the vault.
No.
Super.
Let's find that. Get the hell out of here.
Zupa strajki. Aha, jestem tu. A patrz, tu jest.
Ale ładne headshoty dostają.
Shotguns.
Tak, tylko szkoda, że trzeba walnąć przynajmniej kilkanaście headshotów, żeby zginęli.
You forget the horses.
O, nie ma to jak jajami w twarz.
O kurde, ale te cycki były tej dziewczyny pancerne. Dostała kupę razy i przeżyła.
O, jestem tu, jestem. Oj, co za filmik. Ten się dusi oczywiście.
No way we're cracking this thing.
My najdłużej z nich wytrzymamy yy, z czapą.
Josh, get over here.
O.
Got the tools right here, Holmes.
No.
Ponieważ jeszcze nie zrobiliśmy postaci.
So, uh, what's plan B? Huh? Drill it? Fuck no. We blow it. What? D- Not cool, man!
Ten już taki wystraszony.
Time to get to work.
No. Ale... O Jezus. Mnie zawsze interesowało. Tutaj mamy skarbiec, oczywiście będziemy musieli go później przetransportować helikopterem. Ui.
I think we've got company.
O, a tak w ogóle to dzięki wszystkim za piętnaście widzów. Tym, tym którzy mnie subskrybują. O!
Anything for a fan.
O, podłóż ładunki w... Aha, ty tam, ty tam robisz ten...
Totally starstruck, very approachable.
Focie.
Want me to
A nie, podpisałeś autografem, tak.
Nie, dałem autograf.
Yy, tutaj...
No.
Yeah.
O, zaraz, zaraz zobaczymy. Nie wiem, zawsze mnie intrygowało, czy to, co teraz zrobi Josh Birk, to była głupa, głupota, czy to specjalnie, patrz.
Patrz, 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 patrz.
Myślę, że to było specjalnie.
Bo niby myślał, że tym się otwiera skarbiec.
Hey guys! Call up the helicopter. Found the way to open the vault. Don't touch it!
Josh, are you trying to get us all jail time?
What?
I don't want to be
<laughs>
Do I have to go after him?
Forget about it, he'll be
Kurde, widziałem to tyle razy, a później będziesz nie mam humoru.
How long until the chopper gets here?
O Boże.
O, teraz zauważyłem, przypomniało mi się, że, że mam więcej broni niż e, tamten karabin. Ale i tak.
Ej, gdzie ty jesteś?
Za tobą.
A tu jesteś za mną. Chyba nic ci nie robię, jak w ciebie strzelam, nie?
No nie wiem. Jak się tak strzeli z y, Rocket Launchera, to coś się stanie.
Zapoka pięści.
A, tak, pamiętam jak...
Było dobre. Albo ten.
Ja sobie robię.
Albo z tego dildo, takiego pseudo dildo. Pamiętasz?
Pamiętam.
Takie wielkiego...
Penetrator to się chyba nazywało.
O, o, no dokładnie.
Ale to, to kiedyś tam zdobędziemy. Pamiętam, że ta gra, ta gra jest bugowana.
Ostatnio chyba... Czemu?
Bo... Ym, bo, bo, bo y, później, kiedy skończymy tą misję, to odblokujemy chyba wszystkie rzeczy, które się będzie odblokowywać w czasie rozgrywki. Na przykład piono wzloty, y, Opoka pięć, mimo że się powinno ją dostać y, na końcu gry.
No... Na koniec gry. Yy, wiesz co, mi się zbugowała jedna misja, jak jeszcze na poprzednim koncie nagrywałem, nie? Miałem coś takiego, miał przy, pole, przylecieć po mnie helikopter, znaczy... Yy, nie zbagowała się, tylko ja, go, ja rozwaliłem ten helikopter, zanim on do mnie doleciał.
Gdzie musiałeś restartować misję, czy, czy było, że przegrałeś?
Musi, yy, musiałem restartować misję.
A mi się przypomniała misja, w której też powinien, powinien przylecieć helikopter. Cały czas wskazywało ten helikopter wskaźnikiem. Był gdzieś tam w mieście, a ja byłem na wodzie. I czekałem, czekałem, on nie przylatywał, chyba gdzieś tam utknął. Gdzieś w jakimś budynku albo coś.
A ja rozwaliłem go.
To ty miałeś tej samej misji?
Yy.
Co były, byłeś na tej łodzi i musiałeś dziwki ratować.
Zaraz. A nie, to nie, nie, to wcześniej... To jest... Zaraz, pamiętasz, po, po tej misji... Yy, kurde. Wyrąbało mnie, podpalili mnie. Yy, po tej misji jest coś takiego... Musisz napaść, napaść na arsenał, nie?
A tak, no.
I tam musisz rozwalać czołgi z czegoś tam.
No, a później Pierce miał przylecieć.
No, a ja pierwsza rozwaliłem. Nie tyle było z tej misji. Człowieku, grałem tyle razy w, w tą grę, ale te teksty mnie nadal śmieszą.
Zabił jeden hagi i już wszystkie są przypięte. Normalne.
Co ja? Magia.
And you?
Jest czarodziejem.
Strzelam w Shaundi.
We'll see you when we touch down.
To oznacza, że chyba nie mogę.
No kurde, no. A gdzie ty jesteś? Jesteś koło mnie? Jesteś.
Chciałbym w ciebie strzelić.
Wiesz co, snajper mnie namierzał przez mu-, przez, przez ten, przez budynek przeniknął laser.
Jeszcze by brakowało, żeby, żeby yy, trafił przez ten budynek.
<laughs> To by było bekowe. A ty pewnie jesteś koło mnie dalej, tak?
Tak. Tutaj są takie, wiesz, światełka, czy co to jest. Jak to będzie strzał, to będzie elektryczność wybuchała. Będzie w nich trafiała. Ale widzę, że wszystkie są już wysadzone.
No tak. Też. Nie, tam, tam to jest chyba dalej. O, właśnie te były niewysadzone. Tam jest jeszcze niewysadzone, tylko nie mogę trafić.
Ja rozwalę helikopter. A, to jest ten, ten, ten pancerny śmigłowiec, który, spoiler, e, spadnie na nas.
A ja walę w cel.
Jestem zły.
Dokładnie. Ale nie, nie chcę, żeby po prostu spadnie na nas.
Wisimy po, po obu stronach.
A no tak. Nie, myślałem, że jesteś za mną po prostu.
A tu nagle ja, ja nadal stoję, a ty wisisz. Dobra, mm, leci. A, teraz będzie, teraz będzie chyba już nie dostało obrażeń, więc na, w niego nie będzie się opłacało strzelać. W ten helikopter.
A i tak sobie postrzelam. <laughs> Może mi się uda. Ale tego i tak rozwalę. No nie, no, no, no głupie. To jest głupie, zasłoniło mi.
O kurde, ej. Może tutaj przegrać?
Eee, wiesz co? Nie mam zielonego pojęcia. Kurde, no chciałem w ciebie strzelić. Nie, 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 no, nie, nie da się.
Niestety, też chciałem.
<laughs> Kurde, szkoda, że nie można w więcej osób zagrać.
O, jest, to już chyba ta chwila. Tylko trzeba go postrzelać i już.
No. Bęk. Walnę nie w nasz helikopter, tak? Eee. A mogło być tak pięknie. Tyle hajsu.
Ty będziesz w końcu wrzucać piętnastominutowe filmiki?
Z YouTube. Znaczy nie, bo ja, ja mogę normalnie wrzucać powyżej piętnastu, no nie, nie mam żadnego limitu. Bo tam musisz wysłać ten, wpisać, podać swój numer. Będziesz, że... Kurde, no potwierdzenie, wpiszesz swój numer, e, przy, przyślą ci darmowy kod, po prostu go wpisujesz i możesz przesyłać filmiki powyżej piętnastominutowe.
Wiecznie?
Tak.
Może tak zrobię. Hmm.
Ale na razie nagrywamy jak, naj, jak najdłużej, a później jak coś to się potnie, gdyby, gdy wyjdzie za długo.
No. Ja chyba też będę robił cięcia właśnie przeładowania, bo nie dość, że mi F P S-y bardzo no, uciekają.
Można yy, ten wyciąć, wiesz, tym, tym suwakiem yy, przy montowaniu.
No wiem. Ale mogę sobie też po prostu ten... E...